Wąsuś przyjechał W S ką na rybki. To jest moja W S K. Nie patrzcie, że nie mam koła, bo wąsuś odkręcił, żeby nikt czasem jej nie ukradł. Tu mamy koło, zaraz sobie je weźmiemy ze sobą. Bo wiecie, w dzisiejszych czasach ukradną W S kę nawet bez koła, nie? Wąsuś ma taki kotwicę. Będziemy sobie wyrywać liście i sobie podnęcimy. A przy okazji porzucamy trochę na taką gumę, może wąsuś złapie jakiegoś szczupaczka. Metrowego oczywiście. Jesteście ciekawi? Zapraszam do oglądania. To jest wąsusia jeziorko. Musimy iść po takim drzewie. Cel jest jeden, tylko nie wpaść, nie? Ale wąsuś zna tą drogę na pamięć. Ale wiecie, nieraz można wpaść jeszcze. A wpaść bym nie chciał, bo mam tylko takie buty. No i woda jeszcze jest zimna. Fajnie jest, bo fali nie ma, nie? Może wąsuś przyjdzie później na rybki. No ale jak będziemy rzucać, wyrwać liście, to wąsuś się przestraszy i nie będą brać wieczorem. Dlatego sobie odpuścimy dzisiaj rybki i sobie tylko porzucamy i wyrwiemy liście i podnęcimy. I jutro tutaj wąsuś wbija na linka. Fajnie by było, jakby jakiś szczupaczek wziął, nie? No ale to trzeba mieć szczęście, jak jesienią to tu wąsuś łowił, ale teraz już mamy szóstego maj, to trochę ciężko. Znajomi łowią jeszcze właśnie szczupaczka, a wąsuś coś nie ma szczęścia. Fajnie jakbym nabrał, nagrał jakieś branie dla was, ale to będzie sukces, nie?
Porzucamy trochę tą gumą, taką zielonkawą. Później założymy trochę jaśniejszą, bo jest ciemno, pochmurno. Może weźmie na jakąś jaśniejszą. Ale jakby miał wziąć, to by wziął i też na tą, nie? Na razie cisza. A wąsuś rzuca najlepsze miejsca. No, płotki się rzucają, może gdzieś szczupaczek tu siedzi, ale wątpię. Jakby chciał, to by walnął, nie? Dobra, teraz spróbujemy tutaj na płytkę. Tylko już jest dużo liści. Trzeba dobrze manewrować. Mógłby wziąć, no ale wiecie jak to jest. Jak ma wziąć, to nie weźmie. A wąsuś łowi na taką zielonkawą gumę. No takie piękne rzuty, powinien tam siedzieć, nie? I czekać tylko jak na moją gumę, nie? Dobra, jeszcze trzy rzuty. I wyłączam kamerkę, żeby nagrać wam jeszcze, jak wyrywa wąsuś liście. Dobra. Dobra, wąsuś nic nie złowił. Nawet nie miałem brania. Czyli wąsuś dotrzymał tradycji i nic nie złowił. Teraz sobie powyrywamy trochę liści i lecimy do domu. Mam nadzieję, że W S K nikt nie ukradł. A jak ukradł, to gratulacje. Pchać ją bez koła, nie? Dobra, weźmiemy sobie, odwiniemy troszkę. Dobra. I styknie.
Dobra, to wrzucamy do wody, żeby nam nie przeszkadzało. I robimy zamach. O, mamy coś. Co teraz? Nie idzie wyciągnąć już? Co tam jest? O, idzie, ale ciężko. Ole liści wyrwałem, ja pierdzielę. Co to jest? Patrzcie na to. Co wąsy złowił. Czyli wąsy zrobi dobrą kotwicę. Weźmiemy sobie na bok, o tu, żeby nam to nie przeszkadzało. Patrzcie, złowiłem starą kotwicę kogoś. Ale fuks. Dobra, wąsuś powyrywał. Mamy takie ładne oczko do łowienia. Bo tutaj ktoś kiedyś wyrywał, ale wyrwał za dużo i tam ryba się nie trzyma. A tutaj wąsuś zawsze ładnie łapał sobie liny. Tylko było za dużo liści i wąsuś dużo zrywał, nie? Wąsuś sobie ugotował taki pęczak. Pęczak, kasza. I sobie tym podkarmimy. I sobie przyjdziemy za dwa dni. Jak się trochę tu rybki przyjdą, bo wiadomo, teraz są przestraszone. Na pewno pływają po drugim, na drugim końcu, nie? Dobra, lecimy do domu. Mam nadzieję, że W S K jest na swoim miejscu i nikt jej nie ukradł. Tylko się nie wrąbać i będzie sukces. No. I wąsuś jest cały i suchy. Tylko ciekawe, czy jest nasza W S K.
Mhm. Kurwa, to nie będzie takie łatwe teraz. Wąsuś zrobił takie jakieś rusztowanie, tam powiesiłem, tu zaparłem i teraz skręcamy. Wąsuś przyjechał W S-ką na ryby, na szczupaczka i sobie podnęcimy. Teraz sobie odkręcimy koło, żeby nam W S-ki nikt nie ukradł. I wąsuś będzie miał pewność, że W S-ki nikt nie ukradnie. Dobra, wąsuś odkręcił koło, teraz bierzemy wędkę i lecimy na rybki. Teraz sobie podnęcimy wąsusia tajną recepturą i przyjdziemy sobie za dwa dni i będziemy łapać sobie trzykilowe liny. Mam nadzieję, że nikt W S-ki nie ukradł, bo wąsuś trochę się zdenerwuje. W S-ki nikt nie ukradł. Teraz sobie przykręcimy na szybko koło. Ty, a gdzie ja tą śrubę położyłem? Kurwa, była w kieszeni. Nie ma. Ja pierdzielę. Co teraz mam zrobić? Ani śrubki, a W S kę cholera wie jak teraz dopchać do domu. Ostatni raz jechałem tym gównem na ryby.